Nie no, ply, kurwa, tak nie może być. Niedobrze, jak ply. Uważaj. A pająka masz?
Mam.
No, zjebałem to w chuj. Super, kurwa, jebany zasięg. Czekaj, czekaj, czekaj. Przeżyj tam. Chodź bardziej na środek mapy.
Mówisz i masz.
Zaraz będę miał pusza, czekaj.
Czy ja mogę kurwa pół H P nie dostać?
Nie możesz.
Masz pusza?
Mam. No. S! Chyba S, nie wiem, bo na bok poleciał. Dobra, S. Przeżyj to tylko. S. No i chuj. Ale nie, ta ostatnio dobrze wyszło, fajne. Dobra, no to konwencjonalny wpierdol. A potem, yy, no. <laughs> Tu można wszystkim coś zgrać, a kurwa. To nie jasna strona. I ja pierdolę nyger.
Kys.
Polastwo się kurwa odezwało. Uważaj, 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 uważaj.
O kurwa.
Czekaj, gdzie on jest?
Weź go poci.
Po lewej jest tym finem.
No pode mną.
Chodź, fina wyciągniemy.
No to chodź do mnie, bo w pierdol dostaję.
Widzę, chodź. Chodź do niego, chodź. Wal. S. No i może mieć w dupie. Idę na górę. Się spodziewałem więcej po nich, kurwa. <laughs> Nie, nie, nie udało się wskoczyć, ja pierdolę. Mind trick. No dziesięć hitów mi może wypierdol przez blok zjebana gówno gra, kurwa. Ugh. Ply. Wal. S. S.
Pierdol.
Dobra, ja, gdzie ty jesteś? Na dole, ta? Uważaj, bo idzie do ciebie chyba.
Nie czujesz strachu przed Imperium?
Pomocy?
Nie działa nic, duszę, nie giniesz. Wiedziałem.
Kurwa.
No moja wina, że zdolności nie działają?
Czemu ci nic nie...
Tak, oczywiście, że moja kurwa wina.
Się odpierdala w ogóle.
Tak.
Nie uciekniesz.
Weź ich rozpierdol tak na dobry koniec.
Wątpię.
Proszę.
Skoro kurwa nie mogę się zablokować, a zdolności potrafią nie działać, ponieważ bo tak!
Kryjecie się.
Więc kurwa no, na pewno mogę coś zrobić. Chociaż jak będą na parę atakować, to może ich zajebie, ale no. Jak musi, musi duszenie zadziałać, jak nie to chuj.
Bądźcie wdzięczni za moją łaskę.
O właśnie. Muszę staminę mieć.
Nie licz na wybawienie. Nie sądzę.
No, może kurwa mu nic nie zada, na pewno kurwa.
Nie mam
Słabi są w chuj. Tylko kurwa nic nie robią. Ja pierdolę.
Nie sprzeciwiaj mi się.
No kurwa, może zdechnij, śmieciu jebany, pierdolony nieśmiertelny kurwa. O chuj. Źle. No dawaj staminę, no kurwa ładuj ją do chuja.
Kontynuujemy.
No tak. A mogę się łaskawie kurwa w końcu do chuja ruszyć! No duszenie by miało zadziałać, no na pewno kurwa, no tak było. Nie mam pomysłów, nic nie zrobię. A nie mogę się ruszyć, no tak kurwa. Jeszcze cię może tepnie do tego, nie? Pe o, podskoki małpy kurwa, no!
Powiem tak.
Jesteś debilem i tyle, ty, tyle kurwa ci powiem, powiem tak kurwa. Tak jak ta zjebana kurwa gra. Nic kurwa nie działa, walą kurwa duszenie w plecy kurwa jak cię napierdala. Nie, po chuj by coś miało działać kurwa. Później przegrywasz, jest takie gówno kurwa.
No super, kurwa. Teraz, teraz to spróbuj wygrać, no. Mhm. Zajebiście, kurwa. Pierdolę tą grę. Musi się wszystko zawsze bagować i mnie, im kurwa wszystko zawsze perfekcyjnie. Pewnie kurwa, że tak. Pierdolę, w żadne gry multiplayer nie kurwa potem grał. Ja pierdolę tą grę, kurwa. To wszystko, kurwa, żyk. No, kurwa, wypierdalasz.
Nie trwońcie mojego
A duszenie! Duszenie, kurwa! Ja pierdolę, ćwierć sekundy, kurwa, duszenie. Skąd ta kurwa strzela? Ja pierdolę. Już kurwa całe H P pizdu, tak kurwa, tak było. A potrzymaj Rej. Wtedy ja go zajebię. Uważaj. No ja pierdolę.
Widzę kurwa właśnie, że... Czy ja mogę się kurwa ruszyć?
Duszę jednego, duszę go. Zajebmy go.
Nie ukryjecie się.
Nie, uważaj. Albo próbuj go. No mogę! No czy ten kurwa jebany blok może działać? Ja pierdolę po prostu.
Pełny na niczym.
Nie mogę się kurwa ruszyć, to ja pierdzielę. Nie, ja, ja to pierdolę kurwa tą grę.
Słaby jesteś.
Teraz tą Rogue, Rogue Company kurwa zainstaluję.
Nie ma ucieczki. Ta dziewczyna ma znajomych.
O ja pierdolę tą grę. Czy cokolwiek tu może kurwa do chuja działać?
Nie sądzę.
Tu może wejdę, kurwa. To jedn, z jednym debil, debilem się może chociaż będę użerał, kurwa.
Nie możesz mnie zranić.
Chyba nieskończona ilość H P mają.
Tak właśnie, kurwa, że tak. Ten jebany Han, kurwa, nieśmiertelny. Ja pierdolę po prostu. No, detonit, kurwa, i chuj.
Wasze armie nie mają szans w starciu z
Duszenie, które nie działa, detonit man, kurwa, i chuj tam ta gra. Będzie stała jak taka pipka nic nie robić.
Nie oprzesz się.
Fajnie, super. O, mia miałoby coś działać, nie?
Bądźcie
Kurwa, na pewno! Ja pierdolę tą grę po prostu, kurwa. Nic, kurwa, nie zadziała, nic, kurwa, i chuj.
Kona masz na plecach.
Tak, wcale będzie miała pewnie, kurwa, jest nie do zajebania.
Nie ma ucieczki.
O, pipka se na górę weszła, ojej, to ja se zajdę. O tak, jeszcze cię strzeli, jeszcze cię trafi, kurwa. Mhm. Tak było. Spierdalaj, szmato jebana. Ja pierdolę po prostu tą grę, kurwa.
Przyjaciele cię opuścili.
No tak, i to cię trafi pewnie, że tak, kurwa.
Moja broń cię zdradza.
O, nic nie działa, nic, kurwa. Gdzie szedł na ciebie bez pa na pałę bez bloku, miałoby coś zadziałać w tej grze, człowieku. Na pewno, kurwa. Ten, co ma wiecznie zasięg na mnie, kurwa. Gdzieś się kitra, gdzieś piździ, ale ma zasięg i chuj tam.
Nie ukryjecie się. Wyczuwam siłę, której przedtem nie dostrzegłem.
No i kurwa, tak, wypierdolę, kurwo jebana.
Nie.
Nic, kurwa! Nic idzie na P, nie, kurwa, coś miał działać. Nie, no tyle to nie, kurwa, wiadomo, że nie. Ja pierdolę po prostu. No, tak, a dziesięć hitów mi jeszcze zadaj przez blok może, kurwa, tak było. No i chuj.
Nie zdołacie mnie zatrzymać.
Ścierwa pierdolone, fartowne, niedojebane, kurwa.
Kurwa.
Ja pierdolę po prostu.
Nie ma ucieczki.
Jeszcze ci dziesięć hitów przeda, kurwa, w czasie trwania szarży, nie? O, teraz też. Super parowanko, kurwa.
Dzielne starania.
Z dupy jebanej. O, wow, coś działa, wiesz co? Nie zajebie go. Nawet mu połowy H P, kurwa, nie zbije. Zjebiście, kurwa.
Nie oprzesz się.
No, będzie stał z blokiem i chuj. Proszę bardzo.
Wasze posiłki przybywają za późno.
To mi jedną szarżą wjedzie, kurwa, jeden hit i ginę.
Nie sądzę.
Ja pierdolę.
No.
Twój trud spełznie na niczym.
No, tak. Oczywiście, że tak, kurwa.
Nie.
Pewnie parowanka, kurwa.
No nie do trafienia jest! Ja pierdolę po prostu, kurwa! Chuj ci w dupę. No ten kurwa co wiecznie trafi, kurwa, nie? Nikt nie ma aimbota, kurwa, nie ma cheatów, gra kurwa jego mać multiplayer, nie ma, kurwa. Chuj mi po tym, że to przeżyję, mogę się zjebać, kurwa, tej dziury. Ja pierdolę po prostu.
Idź skoczyć.
Twoja broń cię zdradza.
Jeszcze mnie zabij w czasie lotu może, kurwa, tak. Już ma kurwa wziąć, chęć wziąć kurwa fazmę i tą pizdę mieć w dupie, kurwa, i siedzieć i kampić. Co to za analfabeci jebani, kurwa, ja pierdolę. Pies tu jest.
No nie duszę go! No co jest? Ile już mam H P, kurwa, niby? Ja pierdolę!
Ja se stoję, nie?
Aha, no widzę. Aha, no ja se lecę. Ile oni biją obrażeń? No co jest, kurwa, do chuja? Mamy S, prze próbuj przeżyć, ja pierdolę, uciekam. Gdzie on jest? Na ciebie. Kurwa, nic nie działa, żadne zdolności czy coś. Uciekaj w drugą stronę, no tam, tam, tam właśnie. Za tobą chyba poszedł, nie? Tu jest koło mnie teraz. Duszę go, ale go nie zajebię. Próbuj.
Nie oprzesz się.
S. Co to kurwa ma być? I oni może cheatów nie mają, nie? Dwa hity dostałem kurwa z H P wyjeban. Pa ile ma punktów? No na pewno kurwa. Ścierwo jebane polskie kurwa.